Kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei.
Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie w kolejnym odcinku Kropelek Nadziei. Jesteśmy na kanale Walor. Ja mam na imię Rafał i witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję Wam także za wszelkie przejawy życzliwości, które przejawiają się w zaangażowaniu na kanale, a przede wszystkim w pięknych komentarzach. Ostatnio czytam je wszystkie, na wiele z nich również odpisuję. I podziwiam, jak wspaniałymi ludźmi jesteście, skoro piszecie tak pięknie. Z tak wielką życzliwością. To jest piękne. Dziękuję. Zauważyłem także, że zasięg kropelek nieco się powiększył, co również niezmiernie mnie cieszy. To dodaje sił w przygotowywaniu kolejnych treści dla Was. A dzisiaj przeniesiemy się do dwóch odległych zakątków świata. Do szesnastowiecznej Japonii i czwartowiecznej Kapadocji. Poznamy historię świętego Pawła Miki i jego towarzyszy, którzy oddali życie za wiarę w kraju kwitnącej wiśni, oraz świętej Doroty, młodej męczennicy, która stała się symbolem czystości i wierności Bogu. Czy wiecie, dlaczego święta Dorota jest patronką ogrodników, a święty Paweł Miki patronem Japonii? Odpowiedź w tym odcinku. Zaczynajmy. Święty Paweł Miki, pierwszy japoński męczennik. Święty Paweł Miki urodził się w tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym roku w Japonii, w rodzinie szlacheckiej. Już jako dziecko wyróżniał się inteligencją i głęboką wiarą. Jego rodzice byli jednymi z pierwszych nawróconych na chrześcijaństwo w Japonii, a mały Paweł od najmłodszych lat słuchał opowieści o Jezusie. Gdy miał pięć lat, zapytał rodziców, dlaczego nie mówimy wszystkim o Chrystusie? On jest taki dobry. To pytanie stało się prorocze. Później Paweł poświęcił całe życie, by głosić Ewangelię.
W wieku dwudziestu dwóch lat wstąpił do zakonu jezuitów, gdzie został wyświęcony na diakona. Był znany z tego, że głosił kazania z pasją, a jego słowa trafiały do serc zarówno prostych ludzi, jak i możnych. Mówił: Chrystus jest jak słońce, oświeca każde serce, które go przyjmuje. Jego kazania były pełne prostoty, ale też głębi. Często używał przykładów z życia codziennego, by tłumaczyć trudne prawdy wiary. Na przykład, gdy mówił o miłosierdziu Bożym, porównywał je do deszczu, który spada na wszystkich, zarówno na bogatych, jak i biednych. Ale jego misja nie trwała długo. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku władze Japonii pod wpływem podejrzeń o spisek z Europejczykami rozpoczęły prześladowania chrześcijan. Paweł Miki został aresztowany wraz z dwudziestoma pięcioma towarzyszami. Wśród nich byli Japończycy, Europejczycy, a nawet dzieci. Wszyscy zostali skazani na śmierć przez ukrzyżowanie. Ciekawostką jest, że gdy Paweł został aresztowany, jeden z jego uczniów zapytał: czy się boisz? Odpowiedział: boję się tylko tego, że nie będę wystarczająco dobrym świadkiem Chrystusa. To pokazuje, jak głęboko był oddany swojej misji. Męczeństwo Pawła Miki i jego towarzyszy. piątego lutego tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Paweł Miki i jego towarzysze zostali przyprowadzeni na wzgórze Nishizaka w Nagasaki. Droga na miejsce egzekucji była długa i pełna cierpienia. Więźniowie byli bici, poniżani, a nawet zmuszani do marszu boso w zimie. Ale mimo to nie stracili ducha. Paweł Miki cały czas modlił się i śpiewał psalmy, dodając otuchy innym. Gdy dotarli na miejsce, Paweł wygłosił ostatnie kazanie. Stał przywiązany do krzyża i mówił do tłumu: Przyszedłem do Japonii, by głosić Ewangelię. Teraz oddaję życie za Chrystusa. Niech moja śmierć będzie ziarnem, z którego wyrośnie wiara. Jego słowa poruszyły nawet strażników. Jeden z nich powiedział później: nigdy nie widziałem nikogo, kto umierał z takim spokojem.
Wśród męczenników byli między innymi Jan Soan de Goto, dziewiętnastoletni chłopak, który śpiewał psalmy aż do ostatniego tchu. Gdy strażnicy kazali mu się zamknąć, odpowiedział: nie mogę, moje serce jest pełne radości. Jakub Kisai, ojciec rodziny, który modlił się za swoich prześladowców. Jego ostatnie słowa brzmiały: Panie, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ludwik Ibaraki to dwunastoletni chłopiec, który krzyczał: raj jest blisko. Gdy jeden z katów zapytał, czy się boi, odpowiedział: nie, idę do Jezusa. Ich śmierć wstrząsnęła Japonią, ale jak mówił Paweł Miki, ich krew stała się ziarnem wiary. Dziś w Nagasaki stoi pomnik dwudziestu sześciu męczenników, a ich historia inspiruje chrześcijan na całym świecie. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku papież Pius dziewiąty kanonizował Pawła Miki i jego towarzyszy. Dziś są oni patronami Japonii, a ich wspomnienie obchodzimy szóstego lutego. Święta Dorota z Kapadocji, męczennica czystości. Teraz przenieśmy się do czwartego wieku, do Kapadocji, krainy skalnych kościołów i podziemnych miast. To tam żyła młoda Dorota, córka rzymskiego senatora, która od dziecka kochała Chrystusa bardziej niż złoto i purpurę. A to kolejna z tych historii, które streścić można słowami: kochaj mnie albo giń. A oto nasza dzisiejsza bohaterka, święta Dorota. Jej wiara nie była ukryta. Rozdawała jałmużnę ubogim, a w swoim ogrodzie hotowała róże, mówiąc: kwiaty to uśmiech Boga. Gdy prefekt Saprycjusz zażądał, by wyrzekła się wiary, Dorota odmówiła z godnością: moje serce należy tylko do Chrystusa. Wolę umrzeć, niż zdradzić tego, który dał mi życie. Rozwścieczony Saprycjusz kazał ją torturować. Kaci bili ją żelaznymi prętami, ale Dorota wciąż powtarzała: dziękuję Ci, Jezu, że mogę cierpieć dla Ciebie.
Legenda mówi, że nawet jej kat Teofil nawrócił się, widząc jej odwagę. Gdy drwił, pójdę za twoim Bogiem, jeśli przyniesiesz mi owoce z raju. Dorota uśmiechnęła się i obiecała: będziesz je miał. W chwili jej śmierci anioł przyniósł Teofilowi kosz czerwonych róż i złotych jabłek. Ten cud sprawił, że Teofil wyznał wiarę i sam ostatecznie oddał życie za Chrystusa. Dlaczego dziś jest patronką ogrodników? Bo jej historia łączy niebo z ziemią, jak kwiaty, które pielęgnowała. W Polsce szóstego lutego rolnicy święcą nasiona, a panny proszą ją o dobrego męża. Czy wiecie, że w niektórych wsiach do dziś mówi się: Święta Doroto, daj nam plonów złoto? To właśnie jej zawdzięczamy ten piękny zwyczaj. Cuda i kult świętej Doroty od średniowiecza do dziś. Dorota to nie tylko postać z przeszłości. Jej wstawiennictwo działa nadal. W średniowieczu rycerze nosili jej relikwie jako talizman przed zdradą, a dziś matki modlą się za córki, by zachowały czystość serca. W Krakowie, w kościele świętego Wojciecha, znajduje się figura świętej Doroty z koszem róż. Co roku szóstego lutego parafianie przynoszą tam kwiaty, by prosić o łaski. Jedna z mieszkanek opowiadała: gdy zachorował mój mąż, modliłam się do świętej Doroty. Tej samej nocy przyśniła mi się kobieta w białej szacie, która podała mi różę. Rano mąż obudził się zdrowy. A w Niemczech, w mieście Meran, co roku odbywa się procesja z jej relikwiami. Ludzie niosą jabłka i chleb, by upamiętnić cud z Teofilem. Może znacie inne miejsca, gdzie czci się świętą Dorotę? Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu. Przesłanie na dziś. Czego uczą nas ci święci? Święty Paweł Miki i święta Dorota to jakby dwa skrzydła tej samej modlitwy. Oddania Bogu bez granic. Paweł, Japończyk, oddał życie za wiarę w obcej kulturze. Dorota, Rzymianka, pokazała, że nawet wśród rodzinnych gór można stać się bohaterem wiary.
Paweł przypomina nam, nie bój się mówić o Chrystusie, nawet jeśli świat śmieje się z twoich zasad. Bądź jak ziarno, które pada na glebę. Może dziś nie widać plonów, ale Bóg je sprawi. Dorota zaś uczy, czystość to wolność. W świecie, który mówi rób co chcesz, ona pokazuje, że prawdziwa miłość wymaga odwagi. Jej różany kosz to symbol. Bóg zawsze odpowiada na nasze tak, nawet jeśli wymaga to ofiary. Mam takie ciekawe zadanie dla chętnych. Przez najbliższy tydzień noś przy sobie różaniec lub mały krzyżyk. Ja zawsze noszę różaniec w kieszeni i krzyżyk na szyi. Gdy poczujesz lęk, przypomnij sobie Pawła na krzyżu i Dorotę z różami. I zapytaj siebie, czym jest moje ziarno wiary? Święty Paweł Miki i święta Dorota z Kapadocji, dwie historie, jeden cel – Chrystus. Ich życie pyta nas, czy twoja wiara jest wygodna czy heroiczna? Czy jesteś gotów być ziarnem, które obumiera, by wydać plon? A teraz zapowiedź. W kolejnym odcinku przeniesiemy się do czasów Cesarstwa Bizantyjskiego i średniowiecznej Francji. Poznacie świętego Teodora z Euchajty, żołnierza, który zamienił miecz na krzyż, oraz świętą Koletę z Korbi, dziewicę, która zreformowała zakon klarysek i odnowiła duchowość piętnastowiecznej Europy. Czy wiecie, że święta Koleta rozmawiała ze zwierzętami? A święty Teodor pokonał smoka? Tego nie możecie przegapić. Do usłyszenia jutro. No i pamiętajcie, subskrybujcie, by nie ominąć żadnego odcinka. Bóg zapłać za dziś i szczęść Boże. Zaproszenie do radości. Z księgi proroka Izajasza. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się Tobą, jak się radują we żniwa, jak się weselą przy podziale łupu.
W Piśmie Świętym Starego i Nowego Testamentu radość i szczęście są przywoływane ponad osiemset razy. Biblia w żadnym wypadku nie pogardza prostymi radościami życia. Ukazuje radość ze żniw, z owocnego winobrania, ze wspólnego spotkania braterskiego, z narodzin dziecka. Ukazuje także zachwyt i radość z całego stworzonego świata. W obecnych czasach nie umiemy i nie potrafimy docenić czy zakosztować prostych radości życia. Dlatego papież Paweł szósty w adhortacji o radości chrześcijańskiej Gaudete in Domino, wydanej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, zwrócił uwagę na konieczność ponownego uczenia się prostego odczuwania rozlicznych radości, które Stwórca już stawia na naszej drodze. Radość chrześcijańska zakłada, że człowiek jest zdolny do radości naturalnej.